Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Jest to druga część filmu na temat, gdzie kupić swój, można powiedzieć, pierwszy samochód. Kieruję te, te filmiki głównie do osób młodych, żeby im poradzić, gdzie, od kogo kupić ten samochód, ten swój pierwszy wymarzo-, wymarzony samochód. Mówiłem w poprzednim odcinku, że, że warto to kupić od osoby prywatnej. Powiedziałem też dlaczego, yy, ponieważ no, no już nie będę się powtarzał. W razie no, yy, lepiej na pewno jest kupić od osoby prywatnej niż na przykład w komisie samochodowej, ponieważ mamy lepszą negocjację cen. Także tutaj jak chcecie więcej troszeczkę wiedzieć, to zapraszam do poprzedniego odcinka. W tym odcinku teraz skupię się na tym, że no teraz tak, jeżeli już wiemy, że warto kupić od osoby prywatnej ten samochód, to teraz jeszcze jest kwestia tego, czy no ja tutaj, to jest moje zdanie oczywiście, w mojej ocenie warto kupić ten samochód osoby, od osoby prywatnej, owszem, ale najlepiej, jeżeli jest to ktoś z rodziny, to jest moja opinia, albo na przykład y, jakiś kolega, na przykład kolega z pracy. Dlaczego tak uważam? Spróbuję to umotywować teraz. Yy, słuchajcie, no bo jeżeli jest to całkiem obca osoba, to jest, yy, no wy nie macie do tej osoby zaufania, bo tutaj zaufanie przy kupnie, przy sprzedaży ma bardzo duże znaczenie, bardzo istotne znaczenie, czyli zaufanie. I ja na swoim przykładzie, ja często kupowałem, zdarzało mi się, że kupowałem po prostu samochód od swojego taty. Dlaczego? No same plusy. Po pierwsze, no ja byłem pewny tego samochodu, tak? Dostałem jeszcze w rozliczeniu jakieś tam opony, yy, komplet cały opon zimowych i tak dalej. Ja znam całą historię tego samochodu, tak? No tutaj yy, no jest zaufanie, jest zaufanie. Ja już wiem, że to jest pewne auto, sprawdzone, wszystko wiem, tak? No i tutaj, no fakt, jest też minus jakiś tego, że nie, no nie wybieram tego idealnego mojego, bo ja chcę mieć żółty kolor, tak, i właśnie taką a taką markę. No tutaj faktycznie biorę ten samochód, którym jeździ ktoś tam z rodziny, tak, ale biorąc pod uwagę tutaj, yy, no po prostu raz, że uczciwość, tak, dwa, yy, no jest to pewny zakup, pewny, dobry zakup i wierzcie mi, że mimo, że on ma ten może nie wymarzony mój kolor, jakiś tam sobie wymarzyłem kolor, tak, to jednak fakt, że on mi będzie służył kilka lat, ja nie będę i musiał wkładać jakichś ogromnych pieniędzy w naprawy tego samochodu, nie będzie jakichś niemiłych niespodzianek, no w związku z tym ja wolę jeździć innym kolorem niż mi się podoba, ale wierzcie mi, jest to rozwiązanie bardzo praktyczne i bardzo ekonomiczne, ekonomiczne, tak? Także tutaj pod względem finansowym, no i takiego komfortu, no to jest to super rozwiązanie, ale to jest moje zdanie.
Yy, też fajną opcją, fajnym rozwiązaniem jest, słuchajcie, kupić samochód od kolegi z pracy. I znowu tutaj, słuchajcie, się nasuwa co? Zaufanie. Zaufanie. Jeżeli jest to kolega, który jest na przykład trzy kance-, kancelarie dalej pracuje gdzieś tam, tak, z, z wami, yy, widzicie się codziennie, gdzieś tam się spotykacie w soboty na imprezach, to naprawdę też super opcja. Wy po pierwsze znowu znacie całą historię tego auta, nawet jak on gdzieś był uderzony, to wy dokładnie wiecie, bo każdy się chwali w pracy no, tymi swoimi przykrymi, <laughs> że gdzieś tam stłuczka była. Wy znacie całą historię tego auta. Poza tym zimą ym, idziecie do domu, tak, z pracy, y, jest minus pięć stopni, tak, a on tego dieselka pyk na strzała odpala. No więc wy tu już też widzicie, jak to auto jeździ, że tutaj nie ma żadnych problemów, no naprawdę, no i to zaufanie to jest najważniejsza rzecz. Owszem, no nie ma w stu procentach pewności, że to auto się nie popsuje, ale no, ale tu jest o wiele większe prawdopodobieństwo, że staniecie się właścicielami dobrych, sprawdzonych aut, tak? I tutaj, tak jak w przypadku właśnie też, jak weźmiecie samochód od kogoś z rodziny, na przykład od ojca, tak? Bo tata akurat zmienia samochód na lepszy, no też jest, słuchajcie, negocjacja cen to raz, a poza tym, no też pamiętam, jak kiedyś brałem samochód od kolegi z pracy, słuchaj, no bo No bo jak to jest, my najczęściej kupujemy auta, na które tak naprawdę nas nie stać, więc mamy te dwadzieścia tysięcy, ale kosztuje auto dwadzieścia trzy, no i jest problem, tak, te trzech tysięcy nam brakuje. Dobra, słuchaj, to ten kolega z pracy mówi, dobra, to mi oddasz tam w dwóch ratach, nie? I zobaczcie, bezprocentowo, można troszeczkę pewne rzeczy, on ma zaufanie do nas, my do niego i no zauważyłem, że to działa, że to działa. Nie muszę gdzieś chodzić, pożyczać tych trzech tysięcy gdzieś tam na duży procent w banku, także no bardzo fajne rozwiązania. Od rodziców tak samo, tak? Jeżeli tato, dobra, słuchaj, no jestem kawalerem i tak dalej, no tutaj dość szybko ci spłacę tam tą osta-, no bo mi brakuje tych dwóch, trzech tysięcy. I tutaj jest taka, słuchajcie, możliwość, gdzie jakiejś tam negocjacji cen, czy po prostu, żeby ktoś tam tutaj poszedł, mówiąc krótko, na rękę, tak? No w komisie samochodowym, czy u dealera jakiegoś samochodowego nie ma takiej możliwości, to jest obca osoba, nie ma zaufania, więc tutaj no mi się wydaje, że to jest lepsze rozwiązanie. Także jeżeli jesteś osobą młodą, jeżeli jest to twój pierwszy samochód, właśnie tu kieruję te słowa głównie do kursantów, yy, którzy akurat już zdali prawo jazdy albo są w trakcie, to w moim yy, przekonaniu fajnym rozwiązaniem jest kupienie samochodu od kogoś z rodziny, ponieważ nie macie tego doświadczenia, tak? Albo yy, od jakiegoś kolegi z pracy na przykład, bo tutaj, słuchajcie, no jednak to zaufanie to jest podstawa i, i kupujemy wtedy auto sprawdzone. Nie jest to auto wymarzone, jednakże ze względu na to, że wy jako osoby młode macie małe doświadczenie, jeżeli chodzi o ogólnie motoryzację, tak? Nie musicie mieć zresztą wykształcenia jakiegoś związanego z motoryzacją. W związku z tym przynajmniej jest pewne to, kupujecie pewne auto sprawdzone, nie kradzione. Tutaj jeszcze o czym chciałem powiedzieć, że chyba nie warto, słuchajcie, szukać tego samochodu gdzieś daleko po Polsce. Po co? Teraz, jeżeli mieszkacie w jakimś średnim mieście, no nie wiem, dwadzieścia trzydzieści tysięcy mieszkańców, gdzieś tam, czy no można szukać tego auta, to pamiętam jak ja szukałem, no nie ma sensu szukać, jechać gdzieś, yy, mieszkacie na Śląsku, a będziecie jechać gdzieś na, nad morze, tak, po to, żeby auto kupić. Po co, nie? Jest taki wybór teraz aut, że można spokojnie to auto kupić w swojej miejscowości albo w promieniu dwudziestu do trzydziestu kilometrów. Chodzi też o koszty, najczęściej, no i też tu coś takiego jest, że ktoś jedzie pół dnia, rozumiecie, po ten samochód, już wie o tym, że stracił sto, przynajmniej dwieście złotych na paliwo, jedzenie i tak dalej, bo gdzieś to jest cała taka wyprawa i później często jest tak, że a dobra, biorę ten samochód, chociaż w sumie mi się tak nie podoba, no bo teraz no cofać się, ja już wiem, że straciłem powiedzmy sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych na tych kosztach tutaj organizacyjnych dojazdu tam gdzieś daleko na drugą stronę Polski, więc tutaj najpraktyczniej, najbardziej ekonomiczną tutaj formą kupna takiego auta jest po prostu w swoim mieście lub w promieniu dwudziestu do trzydziestu kilometrów. Można poczekać, warto sobie, słuchajcie, też dać taki czas, na przykład dwa trzy miesiące na to, że, żeby kupić ten samochód. Nie, nie, że ja muszę go kupić, że się napalę i tak dalej. Co jeszcze tutaj z takich porad? Yy, dobrym rozwiązaniem jest zabranie swojego taty, tak, na przykład jakiegoś tam wujka, który ma jakieś pojęcie o motoryzacji, żeby, no bo kupujemy jednak auto, słuchajcie, no ja wiem, jak ja byłem młodszy, jednak to są emocje. To są emocje i tutaj z emocjami jest ciężko wygrać. I to, co mówiłem w poprzednim odcinku, już troszeczkę tam powiedziałem na ten temat, no nie warto brać tego samochodu, kupywać yy, od po prostu sprzedawcy. Kim on, kogo by nie, nie prezentował, nie reprezentował, tak, gdzie by nie pracował, to jednak jest sprzedawca. A ze sprzedawcą, pamiętajcie, nie wygracie. Yy, sprzedawca, bo, bo jest ogromna różnica między sprzedawcą a wami. Wy kupujecie samochód Tutaj na waszą niekorzyść działają, ta, taki jest czynnik jak emocje. No większość ludzi kupuje samochody emocjami, to jest na emocje. Wam się spodoba to auto i tutaj, a jak słuchajcie, są emocje, to nie ma racjonalnego myślenia. Natomiast sprzedawca w żadnym wypadku nie sprzedaje tego samochodu, czy kupuje też, w zależności tam co robi. On nie ma emocji, ponieważ słuchajcie, no, wy kupujecie samochód raz na kilka lat, tak? To są ogromne emocje, wiążą się z tym, że to są wasze pieniądze. Osoba sprzedawca, na przykład w salonie czy, czy w komisie, jest to sprzedawca, czyli on codziennie, on przez kilka lat ma takie doświadczenie, że, że on to robi na co dzień, to jest jego praca. W związku z tym tu nie ma emocji. A jak nie ma emocji, to ta osoba, ten sprzedawca, no, kieruje się takimi dobrymi rozwiązaniami. Czyli tu jest racjonalne myślenie, a u was nie ma racjonalnego myślenia. I to jest ogromna różnica. Wy nie macie szans tutaj w konfrontacji z, ze sprzedawcą i na pewno nie, nie wynegocjujecie takiej ceny, jak, jak wynegocjujecie na przykład ze swoim yy, tatą na przykład, tak? Albo ze swoim kolegą z pracy. To jest w ogóle inny poziom, inny poziom. Poza tym wasz kolega z pracy, no to jest wasz kolega, tak? A sprzedawca, yy, no tutaj, jakby to wam powiedzieć, yy, wy idziecie w innym kierunku, a ten sprzedawca idzie w innym kierunku, tak? Sprzedawca myśli o swoim zysku, tak? Natomiast jeżeli kupujecie ten samochód od, od swojego kolegi czy od swojego ojca, to tutaj no, ta osoba prywatna, taka osoba fizyczna, nie jest jej celem zysk. Jej celem jest po prostu sprzedaż tego samochodu, ale ona nie musi na tym zarobić. Ona nie musi na tym zarobić. W związku z tym, w mojej ocenie, ten pierwszy samochód warto kupywać jednak od osoby prywatnej, najlepiej od kogoś z rodziny lub też od kogoś z pracy. To jest moje osobiste zdanie i mi się wydaje, że to jest opcja bardzo bezpieczna. Ze sprzedawcą pamiętajcie, to jest profesjonalista i tutaj skoro on sprzeda, sprzedał już setki samochodów, no jakakolwiek negocjacja cen nie ma szans. Moim zdaniem to nie wyjdzie. Yy, co jeszcze? Co jeszcze? Yy, to mówiłem już o tym właśnie, że, że taki sprzedawca ma tam swój poziom ceny, poniżej której nie, nie, nie zejdzie. Jeżeli wy zaczynacie coś wymyślać, czyli no wymyślać, w cudzysłowie wymyślać, że yy, na przykład no ja pojadę, proszę sprawdzić mi ten samochód na stacji diagnostycznej i zaczyna się szukanie myszek, a przy okazji jeszcze co chcecie, no o co wam chodzi, żeby zejść z tej ceny, tak? Bo chcecie, mimo że ten sprzedawca już wie, że nie sprzeda tego auta poniżej dwudziestu tysięcy, a wy chcecie go kupić za osiemnaście tysięcy pięćset, dziewiętnaście i tutaj i próbujecie udowodnić, że ten stan techniczny no jest taki, że warto, tak, że powinien ten handlarz czy tam sprzedawca, yy, no pojęcia są w sumie te tożsame, yy, powinien zejść do ceny waszej, tak, do tych dziewiętnastu tysięcy. No i zaczyna, to pojedziemy na stację diagnostyczną. Wierzcie mi, że temu sprzedawcy przestaje zależeć na tym, żebyście wy, jako kupujący, kupili ten samochód. Dlaczego? Bo on nie będzie dokładał inter- do interesu. On ma ten poziom swój w głowie, który, o którym wy nie wiecie, za ile on może zejść z ceny, tak? Ale tyle i nie dalej. I jemu już przestanie zależeć, żebyście wy kupili ten samochód, ponieważ za jakiś czas przyjdzie inna osoba, która nie będzie wymyślać, nie będzie, rozumiecie, gdzieś szukać myszek i sprawdzać na, na stacjach diagnostycznych. Wiadomo, że te samochody no, nie są idealne w Polsce, połowa z nich jest gdzieś tam po jakichś stłuczkach, więc tutaj no, nie, nie będzie to wszystko takie różowe. No więc no, tylko tyle, co Wam mogę tutaj doradzić, że, że no, warto kupić jednak samochód od osoby prywatnej. Mam nadzieję, że tutaj y, te moje porady komuś pomogły i, i że no, no tyle, no tylko tyle chciałem Wam powiedzieć, podzielić się tymi swoimi spostrzeżeniami. To też są pomysły z książek, to nie jest to, że tylko jest jakieś moje tam przemyślenia. Część pomysłów wziąłem z książek, jeżeli chodzi właśnie, no, w bibliotece są tego typu książki na temat handlu, na temat pracy sprzedawcy, tak? Także no, no, no tam też ci autorzy mnie tam ukierunkowali i, i dzięki nim też tutaj no, mogę Wam przekazać to, co właśnie teraz przekazałem. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminów na prawo jazdy i jazdy ekonomicznej. Do widzenia.